Moje gratulacje, świetne, świetne zwycięstwo. W ostatniej naszej rozmowie powiedział pan, że wychodzą na boisko ręce, wychodzą nogi, ale brakuje głowy. Dokładnie. Dzisiaj jej nie zabrakło.
No tak, robiliśmy parę błędów, zostawiając chociażby Kubę Garbacza samego w rogu, gdzie wiadomo, że to jest najlepszy strzelec tej drużyny. Cieszę się, jejku, można odetchnąć w końcu, bo tak długo na to czekaliśmy. Czasami można grać dobrze i przegrać, a grać źle i wygrać. Dzisiaj myślę, że graliśmy nie na naszą najlepszą koszykówkę, ale myślę, że graliśmy naprawdę solidną koszykówkę, szczególnie w ataku. W obronie nadal możemy się poprawić, ale pracujemy nad tym z nowym trenerem. No bo fakt faktem 80 punktów stracone, to jednak jest dużo. Ale nie będę narzekał, cieszę się niezmiernie, bo bardzo długo czekaliśmy na to zwycięstwo.
Wspomniał pan o ataku. Pierwsza połowa, bardzo dużo walki pod koszem, rzutów spod kosza i w drugiej połowie bardzo duża skuteczność w rzutach z dystansu. To był pomysł na urozmaicenie gry?
Tak, tak. Trener nam mówi, jak jesteśmy wolni, mamy się nie wahać, mamy rzucać do kosza. No mówię, szczególnie ci, którzy robią to gdzieś najlepiej w naszej drużynie, co widać na treningach. Ja, czy Devo, czy Maciek, nawet Michał Gabiński z tych takich pozycji statycznych, on też potrafi rzucić z dystansu, ale przede wszystkim taki zespołowy duch był dzisiaj w nas i bardzo chcieliśmy, nie wiem dlaczego my wyglądamy zdecydowanie lepiej na wyjazdach. Może gdzieś, mówię, w naszych głowach, w głowach zawodników miejscowych z Wrocławia jest ten paraliż we Wrocławiu. Może trzeba o tym pomyśleć i temu przeciwdziałać. Mi się jednak wydaje, że jeżeli będziemy grali z taką koncentracją, jak graliśmy w czwartej kwarcie we wszystkich meczach, to powinniśmy odnosić więcej zwycięstw niż tylko jedno na 5 spotkań.
Pana rekord w asystach 13, a w lidze Szubarga ma 14. Lubicie taką indywidualną rywalizację?
Ja myślę, że obaj o tym nie myślimy. Natomiast pozdrawiam Krzysia Szubargę, świetny rozgrywający, świetny podający. Cieszę się, że ktoś mnie stawia obok niego.
Mikołaj był dzisiaj?
No tak, co było widać, w drugiej połowie obręcz stała się 2 razy szersza, więc no to chyba podarunek od Mikołaja.
W takim razie jeszcze raz wielkie gratulacje za naprawdę bardzo dobry występ, a my zwracamy do naszych komentatorów.
Pozdrawiam komentatorów, którzy się uśmiechają.
Ja również przyłączam się do tych pozdrowień.
Dziękujemy bardzo. Kamil Łączyński.